No i dzisiaj ostatni dzień, tak naprawdę pełny dzień. Tutaj z panem wybieramy miso. Zobacz. Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Zawsze chciałem mieć własną chatę. I jesteśmy w jakiejś dziwnej galerii, gdzie na samej górze jest jakiś młyn. A teraz każda fanka, widzicie, k-popowych rzeczy, innych różnych. Moja kuzynka w tym przypadku byłaby w raju. Zobaczcie, co tu się odpierdziela. Tam, tam, za wami. No i dzisiaj ostatni dzień, tak naprawdę pełny dzień. Tutaj z panem wybieramy miso, pan nam wybiera miso. Tak naprawdę niczego nie wybrał, każde, które wybrał, to odrzucił. I wybieramy, wiecie, jakieś rzeczy, produkty do Polski, żeby kupić, bo dzisiaj jest ostatnia taka cała doba, wiecie, no, naszej wycieczki, nie? W Japonii. Jutro jeszcze jesteśmy chwilkę tylko, ale mamy o szesnastej lot z Osaki. Idziemy coś kupić, nie? Mamy sześć tysięcy jenów na zakupy. Nie za dużo, ale no trzeba coś kupić, nie? Także bierzemy. I tym oto sposobem kupiliśmy coś za około ponad, ponad pięć tysięcy jenów. Za tysiąc jenów w sumie. Czyli tak naprawdę jedna piąta, wiecie, poszła teraz. Kanapkę, wiecie, z kasztanem. Tak się prezentuje. Fajne są te kanapeczki, ale kasztanowa jest akurat średnia. I jesteśmy, kupujemy, wiecie, kolejne rzeczy w tej super galerii. Tu możecie patrzeć, jakie mini rzeczy kupić do swoich makiet. Zajebiste to akurat jest. Coś takiego nie ma, przynajmniej nie na taką skalę w takich sklepów, nie? Tu tak samo olbrzymi sklep, olbrzymia skala jest tego wszystkiego. Tu macie nawet żołnierzy. Ale wiecie, to nie jest koniec tak naprawdę, bo jak się odwrócilibyście w prawo i w lewo, to macie z mikromakietami, tu macie jakieś, widzicie, pociągi, akurat nie mikro, nie? Ale no. Na domki możecie kupić. Mikrodomki. Zobacz. Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Dzieci mnie lubią. <laughs> E, tak się wygłupiam, wiecie. Ostatni dzień. Trzeba jakoś to, wiecie. Spinozaury. Szkoda, nie chcę stąd wyjeżdżać. <laughs> W tej galerii, nie? Tutaj, wiecie, no mówię, jest ogromna. Tu byście dosłownie chodzili, tak jak my chodzimy w takim tempie, to dosłownie dwa dni cała galeria byście obeszli dopiero, nie? Macie tego snake'a.
Ale boss.
O kurwa, coś mnie wzięło. Tu jaka ryba. A te ryby w ogóle chyba mają kilka, do kilku ton nawet ważą takie ryby.
Ew.
Są ogromne, z tego co kiedyś czytałem, pamiętam. <laughs> O, a tam macie, no pokazywaliśmy taki kącik dla dzieci, nie? Takich malutkich. Idziemy dalej, nie? Pobawić e, alfabety japońskiego.
Coś.
Zabawić w kucharza, możecie, wiecie, jak w tym było MasterChef czy coś takiego. Możecie wybierać składniki, które wam odpowiadają. Ja na przykład lubię mięcho, lubię chleb tostowy. O, i jeszcze dajmy do tego może kreweteczki. O, i przykryjmy to drugim chlebem. O, takiego burgera mamy. No ogólnie, no patrzcie ile tego jest, nie? Dzieci mają naprawdę duże pole do popisu, jak chodzi o takie zabawy. A wiecie, co jest najważniejsze? Przez to, że dzieci kreują swoją, wiecie, wyobraźnię i wszystko, nie? Tutaj, no to potem wyrastają, wiecie, na trochę inteligentniejsze niż takie, wiecie, ograniczone, nie? Ktoś lubi od małego się bawić takimi rzeczami, to wiecie, kupujecie mu i się szybko nie znudzi takimi rzeczami, nie? A wiecie, u nas to, to w jakichś innych krajach takich, wiecie, kupicie mu, wiecie, nie wiem, to i to, będzie taki wybór, on się chwilę pobawi, porzuca, coś tam porobi, koniec, nie? A tu widzicie, macie całą, całą, widzicie, ryż możecie kupić, różne te pałeczki do żarcia, tutaj do mieszania, nie wiem, do krojenia deska jest, patelnia, wszystko możecie, widzicie, dzieciakom pokupywać i na pewno się tak szybko nie znudzą, nie? Możecie tą pasję, wiecie, ich podtrzymywać, nie? To jest ciekawe. I też zajebiste w sumie na ten sposób.
Tak to tu wygląda. Nie dość, że widzicie, macie mnóstwo rzeczy dla dzieciaków, to jeszcze możecie, widzicie, pobawić się z nimi, one też się mogą pobawić interaktywnie, nie? Tyle, nie? Ciekawe. Tu jest, nie wiem, widziałem chyba z sześć, siedem jakichś takich, widzicie, stanowisk do zabawy. Także no. Myślałem, że pan mnie idzie opierdzielić, zaraz wstanę. Się wystraszyłem, nie? Ale no dobra, no. Idziemy dalej. A tu jakby wasze dzieciaczki chciały śniadanióweczkę, to nie macie wyboru trzech, czterech śniadanióweczek, tylko z czterdzieści pięćdziesiąt różnych wzorów. Tu macie motywów, wzorów, nie? Tu macie, widzicie, bidony, kubeczki, pałeczki. No tak, bo wiadomo, jesteśmy w Japonii, nie? Pałeczki, tu jakieś, nie wiem co to, potki na pałeczki. No powiem tak, mnóstwo różu, mnóstwo różu jest. O, weź podaj stejka, bo się zaraz kurde usmaży. Uuu, smaży nieźle. Wiecie, możecie stejka gdzieś zjeść i będzie hardkorowo, nie? Kogo to przypomina Robert Burneika. On tu by się odnalazł akurat. Patrzcie, jeden z grilli, nie? Jakie, wiecie, kształty, rodzaje, wszystko. W japońskim stylu, w stylu, wiecie, jakimś takim, wiecie, zwykłym. Mnóstwo. Tam namioty też, z pięćdziesiąt sześćdziesiąt namiotów. Sklep tak naprawdę do wszystkiego i niczego, nie? Ale wiecie, to nie jest tak, że znajdziecie tutaj wszystko, ale wszystko jest, nie wiem, po parę rzeczy, tylko jest wszystko, ale po kilkadziesiąt albo kilkaset rzeczy tego samego rodzaju, że wiecie, różnych. Wiecie, to nie jest takie, że tak jak u nas jakiś sklep za pięć złotych albo Chinol, nie? Yy, jakieś takie gównianej jakości. To są takie normalne rzeczy, nie? Nie takie jak wiecie, z jakichś tam lumpeksów, ubrania czy jakieś inne rzeczy. Macie normalnie tak jakbyście poszli czy do Decathlona, czy jakiś inny sklepów, nie? Jakość jest okej. Okay. Zawsze chciałem mieć własną chatę. I tu możecie, widzicie, się przekimać. Tak naprawdę widzieliśmy dużo ludzi, którzy tutaj spali, siedzieli sobie i to nie tak, że w parę sekund. Full wypas, nie? Taki namiocik mieć. Tu jest drugie łóżko, wiecie, za wami. Yo, yo. I jesteśmy w jakiejś dziwnej galerii, gdzie na samej górze jest jakiś młyn nad nami. I się kręci. A tu macie jakieś wieloryby, kaszaloty może. <laughs> No i to jest, wiecie, galeria, nie? Są sklepy, Disney, tam jest Disney Store, widzę już jakieś te.
No, różne takie, widzicie, sklepy macie. Idziemy zobaczyć, nie? Z tego względu, że jesteśmy tu ostatni raz, to trzeba popróbować, nie? Musimy jeszcze coś kupić, na razie kupiliśmy jeszcze jakieś drobne duperele, widzicie, gumy, czy tam żelki, ja mówię na to gumy, jakieś kasztany, nie? Takie małe, no i takie, widzicie, owsianeczki, czy jakieś takie, o, coś w tym stylu. I jeszcze tam, wiecie, potem pokażemy, co tu pokupywaliśmy, co warto kupić, nie? Jak coś do Polski, do siebie i idziemy. I weszliśmy na piętro dziewiąte, jak się nie mylę. Jesteśmy pod młynem dosłownie. Ludzie grają w gry, jakieś te swoje karty, nie wiem, jak to się nazywa. Tam widzicie te automaty do gier i tak dalej, i tak dalej. Jest pizdu sklepów takich, wiecie, które moglibyśmy pokazać, ale nie pokażemy, bo nie mamy czasu, nie? Nie mamy czasu, mamy z godzinkę jeszcze. Zaraz wszystko zamkną, a my idziemy jeszcze do Don Quixota coś pokupywać i tyle, nie? A teraz każda fanka, widzicie, K-popowych rzeczy innych różnych, moja kuzynka w tym przypadku byłaby w raju. Zobaczcie, co tu się odpierdziela. Tam, tam, za wami. A tam się babki malują, patrzcie. <laughs> Jest, kraj jest popierdolony. I wiecie, wszystko co jest tak zrobione tutaj, taka po prostu rozmach. Nie, że wiecie, o jakieś dziwne, bo dla nas to jest pojebane, dla mnie to jest pojebane, ja tego nie czaję, ale chodzi mi o rozmach sam, nie? Tak wygląda w środku tej maszyny, akurat to jest, to jest out of service, nie? Coś nie działa, ale no ja nawet nie wiem, co tu się może dziać, jakieś, nie wiem, green screeny, inne rzeczy, echo, tu jest mnóstwo tego, mnóstwo dziewczyn tu włazi, nie wiem co robi, nawet nie chcę wiedzieć. A... Tam jest chyba wyjście. Mnóstwo jest w ogóle tutaj wysokich budynków.
No.
Komu przypier... W przyszłym odcinku pokażemy, jak to się robi w Japonii i nie tylko. Pokaż, jak wyglądam.
Coś słabo ty.
Kurwa, słaby dig...
I on jest odklejony.
Co? I żegnamy się dzisiaj, ostatnia noc tak naprawdę w Japonii, już tu nie przyjedziemy zapewne w tym roku na pewno, nie w przyszłym też nie raczej. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda.
Tego się opisać nie da słowami, po prostu trzeba to zobaczyć i tyle, nie? Mega ładnie to wygląda. No i co no, tu widzicie, jakieś kupiliśmy głupoty, jeszcze gumy, jutro też przyjdziemy. Ale kupiliśmy popcorn za to, duży, karmelowy, to będziemy opierdzielać. O, tak ładnie to wygląda. No i co, no idziemy, nie? Na szczęście, wiecie, mamy to na jakichś filmikach, mimo że filmiki to tego nie oddają, yy, wyglądu tego i wspomnień, ale wiecie, jakieś tam drobne będziemy mieli rzeczy, żeby wspominać, nie? Będzie przynajmniej się chciało robić, żeby, wiecie, sobie poglądać potem filmiki, wiecie, robimy, robimy, po to, żeby tu przyjechać kiedyś jeszcze, nie? Albo żeby inne kraje zwiedzić. No i było ładnie, zajebista przygoda była, mega mi się podobało, mam dwadzieścia jeden lat dopiero. Może kiedyś jeszcze tu przyjedziemy, na pewno kiedyś tu przyjedziemy. No i co? Jest zajebiście. A tutaj jakbyście byli niegrzeczni, to pan tam, y, <laughs> pan oficer od pilnowania sklepu, nie widać go, ale tam stoi, wrzuci was do tego akwarium z moreną, sobie popływacie. Szkoda, że rekinów nie ma, ale idziemy jeszcze kupić jakieś magnesiki i zwijamy z tego miasta. Zobaczcie tutaj ten młyn, co mówiłem, mówiłem wam wczoraj, nie? O. Większy kurwa niż w Anglii, ty. <laughs> Dobra, lecimy. A tu jeszcze taka ciekawostka, chyba że usunęłaś, taka ciekawostka jest, tu możecie sobie zabrać rzeczy i nikt was, wiecie, nie zapierdzieli, nie? W sensie, wiesz, oni tak strasznie grają tutaj na mm, zaufaniu ludzkim, wzajemnym, bo widzicie, to tam pan ochroniarz sobie chodzi, ale tam, nie? A tutaj nikt na to nie patrzy. Są pewnie jakieś kamery, no ale wiecie, jak to wygląda. Ktoś mógłby, wiecie, zamaskowany sobie w masce pójść wieczorem, podpierdzielić pięćdziesiąt maseczek czy coś i tyle, nie? Także no, u nas to by też nie przeszło, także idziemy dalej. No, a tutaj widzicie, macie wycieczkę y, starszych ludzi po mieście i to nie jest tylko tyle, ile widzicie, nie? Bo chodźcie zobaczyć, ile ich tam idzie. Patrzcie tam. O! Możecie sobie zobaczyć, ile tych ludzi tam idzie, widzicie? Mnóstwo.
Tam jeszcze nawet się zakręca na samym końcu ta wycieczka, strasznie. U nas w naszym kraju to byście nie do pomyślenia jest, żeby wiecie, starsi ludzie tak chodzili. W naszym kraju to wiecie, starsi ludzie to są, można powiedzieć, nazwijmy to brzydko, zdziedziali, nie? Oni to wiecie, siedzą na działeczce, gdzieś tam tego i tyle, nie? A tutaj zobaczcie, starsi ludzie jak aktywnie sobie spędzają czas, nie? Zajebiście. Też nie ma tu jakichś dużych, wiecie, emerytur i wszystkiego, a no mówię, spędzają czas tak jak widzicie, zwiedzają miasta i to nie tylko, wiecie, taka jedna wycieczka, bo widzieliśmy dużo więcej, tylko wiecie, o wiele mniej ludzi było, a teraz to jest ogromna ta wycieczka, nie? Akurat trzeba przyznać, bardziej niż jakaś pielgrzymka więcej chyba ludzi u nas. <laughs> Dobra, idziemy, już kupiliśmy jeszcze jakieś tam rzeczy, nie? Fantę do Polski, jakieś tam herbatki i tak dalej, i tak dalej. Magnesy jeszcze pokupywałem sobie. No i co, idziemy, nie? Bo już tak naprawdę musimy zabrać bagaże zaraz i idziemy na lotnisko. Także zwijamy i jeszcze chcieliśmy właśnie to nagrać, bo dosyć ciekawa rzecz. Tyle ludzi to jeszcze nie widziałem starych w jednym miejscu, starszych. A jakieś, jakieś biedne auto pojechało. Dobra, idziemy. A tutaj macie pokazane, jak wygląda lotnisko w Osace, w sensie dojazd do tego lotniska, bo wiecie, jest to lotnisko na morzu, na oceanie, także nie jest to, wiecie, wyspa, tylko jest to sztuczny twór człowieka, także zobaczcie, jak wygląda droga do tego lotniska.
Duration of this flight. If your electronic device is left into the seat or lost,
Jeśli ktoś tutaj dotarł, no to <laughs> szczerze, jak na to patrzę teraz przed komputera, jak montuję filmik, to aż mnie dupa boli, aż mi się szkoda robi tego wszystkiego, że odlatujemy z Osaki, ogólnie z Japonii. Kiedyś na pewno będę chciał tu wrócić i to nie raz, nie dwa, może kiedyś nawet zamieszkać, jak dałoby radę, oczywiście. No i co, no smutny widok, bo wiecie, no odlatujemy, jeszcze taka brzydka jest pogoda. No ale co, będą filmiki z porównania całej podróży po Japonii, plus jeszcze za Aeona będą dwa filmiki takie, wiecie, produktów z Japonii, z takiego największego marketu. Jeszcze będzie taki jeden film, test produktów piętnastu, to jeszcze z Tokio byliśmy. Także tak, no i dobra, lecę dalej mm, montować kolejne filmiki. E, a jeszcze chciałem tak powiedzieć, wiecie, że przyszłe kierunki to będzie tak, mm, Tajlandia za chwilę lecimy i jednocześnie lecimy do Chin, do Szanghaju, także miesiąc będziemy w Tajlandii i w Szanghaju będziemy miesiąc, także oglądajcie, subujcie, komentujcie, yo. A i to, co kochamy oczywiście w chińskich liniach lotniczych, to jest, wiecie, darmowy posiłek, przekąski, piwa, wina, sprajty, napoje, kawy, wszystko co chcecie za darmo w cenie lotu. Yo, pozdrawiamy bardzo serdecznie.